Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę Wam mój nowy zakup akwarystyczny, czyli platki. Yy. I tutaj jeszcze za chwilę i też tego półdzióbka, który tu pływa, bo ostatnio mi padł tamten, więc kupiłem nowego. Myślę, teraz już powinien żyć, bo już trochę się o nim dowiedziałem. Ale o, tamtej platce mnie gupik atakuje, mi gupik platkę tamtą, o. Która jest tam dalej, widać ją, o. Gupik, jeszcze jedną rybkę za chwilkę pokażę, ciekawą. Tamtą platkę, w ogóle platkę mi, jedną i drugą mi atakuje gupik. Jeden taki, teraz na razie nie widać. Może za chwilkę będzie. Aha, i w międzyczasie pokażę jeszcze jedną rybkę, która jest, uwaga, tutaj. Przylga, przylga chińska. Czyli inaczej mm, cudaczek. Taka rybka, trochę jak glonojad, ale taka szerokie dwa takie ma jeszcze jakby, mm, taka troszkę jak glonojad, ale tak jakby jest płastsza bardziej pod spodem. O, tak wygląda. Z drugiej strony postaram się ją pokazać. O, tam w rogu jest. Trochę jak glonojad. No i tą platkę już się postaram. O, tam jest jedna, a druga. Zaraz się postaram pokazać. I atakuje mi gupik ten jeden. Moment. Tu się schowała. O. Jest samiec i samica platki mam. Schowała się tutaj w, w tej jaskince. Już widzę, tamten jej bardzo męczył. Tak jakby poddziobuje, ona tak na płasko się ustawia, ucieka przed nim i tak płasko, tak jakby w poprzek. Nie, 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 nie do góry, tak pionowo, tylko tak bokiem jakby, o. Lata, jak ją goni, ucieka. I nie wiem, czy tego gupika wyłowić, czy zostawić go tutaj. Może i da spokój w końcu. O, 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 teraz widać. O, o. Teraz widać. Nie wiem, czy go wyłowić, czy co, piszcie w komentarzach. Jakby co. Mam samca i samicę platki, tamto, tego samego koloru, więc powinny ładne wyjść, maluchy. Tutaj ten kierys i ta przylga, tam jeszcze raz ją pokażę, tą przylgę. O, jest tutaj ta przylga. Bardzo ją fajnie widać. O, teraz. Taka, o, tutaj. Bardzo ładnie wygląda. Taka ciemna ma, troszkę zmienia czasami kolor. Wczoraj była jaśniejsza, teraz ciemniejsza. No i tak to wszystko się prezentuje. Tutaj ten półdzióbek powinien żyć. Półdzióbek potrzebuje, do, dowiedziałem się, witaminy D. Kupiłem taką karmę, tam ta jest, też jest witamina D w tej karmie, płatkach i muszę właśnie muszki owocówki dawać temu półdzióbkowi. Więc teraz powinien żyć, ponieważ on płytko pływa bardzo pod samą powierzchnią i witaminę D łapie właśnie też ze słońca. Musi, musi mieć witaminę D. Więc będę im te płatki dawał. O.
Tak on wygląda, więc teraz wszystko powinno być w porządku. Muszki owocówki postaram się mu dawać. O, tak to wszystko wygląda. No i te plateczki. O, tam jest ta platka, o. Momencik. O, dokucza mu tam. Widać. Z tej strony postaram się pokazać. O, dosyć mu dokucza, więc nie wiem, co zrobić. O. Więc nie wiem, czy wyłowić, czy nie, to piszcie w komentarzach, czy go odłowić po prostu, czy mu da spokój. To jest druga platka tego samego koloru, samiec, samica. No i powinny się jakoś mi to rozmnożyć. O, ta przylga tam jest, tak o, tak wygląda, tam w rogu widać przylgę. O, tam. No i ten półdziubek pod powierzchnią sobie pływa. Myślę, teraz powinno być w porządku, trochę o nim poczytałem, że potrzebuje właśnie witaminę D, ponieważ płytko właśnie pływa i pod całą powierzchnią i witaminę D łapie i potrzebuje, więc teraz powinno być wszystko w porządku. Muszki owocówki muszę łapać, też będę dawał. O, te platki tam są. Fajnie je widać. O, cały czas mu dokucza i nie wiem, co to właśnie z tym. Ten jeden gupik zauważyłem. Cały czas dokucza. Tym platką, o jednej i drugiej. O, tak to wszystko się fajnie prezentuje. Ładne te platki, naprawdę ładne. Są takie, mm, takie właśnie żółte z pomarańczowym i czarny ogonek, naprawdę bardzo ładne. Dwie tego samego koloru, więc maluchy też powinny ładne wyjść. O, jeszcze tego półdzióbka tutaj pokażę. O, jak sobie pływa. No i tak to się wszystko fajnie kręci. Powinno być wszystko w porządku. Tu się jakiś farfocle zahaczył na tym gupiku. O, spadł jeszcze. No i tak to wszystko wygląda. O, te plateczki. O, cały czas jej tam dokucza, więc nie wiem jak to, co to z tym zrobić. Piszcie, czy, czy odłowić go, czy co. Tutaj. Ta przylga to jest też bardzo fajna ryba, ponieważ ona właśnie zjada glony, nawet lepiej niż glonojad i czyści fajnie. Rośnie do siedmiu centymetrów, jest bardzo fajna, szybko, czyści fajnie akwa, dosyć dużo glonów zjada, to jest bardzo fajne, też pomaga nawet więcej niż glonojad, bardzo fajnie pomaga w czyszczeniu akwa. Akwarium, prawda? O, tak to się wszystko kręci. Piszcie, czy odłowić tego gupika, czy nie, jakby co i... O, ładne te plateczki, naprawdę takie złote, takie właśnie jakie chciałem, bo już bałem, że taki nie będzie ładny, tylko takie jakieś były też inne różne, ale takie właśnie jakie chciałem. Dwie tego samego koloru, samiec, samica. O. To u góry to samiczka, ta co wyżej pływa, ta na dole samiec. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku, więc piszcie, czy odłowić, nie. O, tam dokucza jej, żeby jej nie obdziobały się moje tej, tej platki moje. Tak więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za oglądanie i cześć!